Cześć. Lakier jest delikatny. Odpryski pojawiają się szczególnie szybko na krawędzi maski. Metal jest jednak dość wysokiej jakości, karoseria nie rdzewieje szybko. Najbardziej narażone na korozję są dolne krawędzie drzwi i tylne nadkola. W samochodach młodszych niż dwa tysiące dziesiąty rok, korozja często zaczyna się pojawiać w pobliżu chromowanych listew na masce, które pojawiły się podczas renowacji. Powłoka na lekkiej aluminiowej części ramion wycieraczek może puchnąć, co może prowadzić do powstania znacznej korozji podpowłokowej. Oryginalna szyba przednia jest dość miękka, łatwo się przeciera i rysuje. W samochodach przed renowacją uszczelki listew pod szybą mogą przeciekać do wnętrza przez wodę. Otwierana na bok klapa bagażnika, w której mieści się ciężkie koło zapasowe, powoduje zużycie sworzni zawiasów. Zawiasy nie są tanie, ale są przykręcane i łatwe w wymianie. Nawiasem mówiąc, wersje przeznaczone na niektóre rynki, w tym japoński, nie mają koła zapasowego na klapie bagażnika. Regulacja zamka pomaga wyeliminować kolejną przyczynę stukania piątych drzwi na nierównych nawierzchniach. Wewnętrzne gumowe ograniczniki osłony koła zapasowego są wgniecione i zaczynają się chwiać. Nie ma potrzeby kupowania nowej osłony, wystarczy przykleić uniwersalną uszczelkę. Ograniczniki otwarcia drzwi po od pięciu do ośmiu latach ulegają osłabieniu i przestają spełniać swoją funkcję. Wnętrze zawiera dużo twardego plastiku, który skrzypi, a ilość skrzypień zwiększa się z czasem. Z czasem wypełnienie siedziska zapada się, boki wyginają się i tracą kształt. Skóra ekologiczna po bokach siedzeń często pęka, szczególnie w mroźną pogodę. Kierownica z gumowym wieńcem i gałka zmiany biegów zużywają się po przejechaniu od stu do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Zamek w górnym schowku często się zacina. Mocowania obu części pokrowca na podłokietnik nie są szczególnie mocne i z czasem ulegają poluzowaniu. Generalnie elektryka jest dość prosta i trwała. Jednak po od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów alternator może ulec awarii z powodu mostka diodowego. Crossover zmagał się z szeroko komentowanym problemem zacinającego się elektronicznego pedału przyspieszenia w C T S I E, który z powodu zużycia zwiększa tarcie i utrudnia ruch. Samochody przed restylingiem, starsze niż z dwa tysiące dziesiątego roku, były objęte akcją serwisową polegającą na wymianie tego elementu. Oznaką ewentualnego zacięcia pedału w pozycji częściowo wciśniętej są trudności z jego ponownym wciśnięciem. Utrata styku w wyłączniku świateł stopu pod pedałem hamulca to typowy problem, znany z pierwszej generacji R A V cztery. Po od trzech do pięciu latach silnik nagrzewnicy często zaczyna głośno pracować. Nie ma potrzeby kupowania nowego, z reguły wystarczy nasmarowanie łożysk. Silniki drugie zero, jeden A Z F E i drugi cztery, dwa A Z F E z rodziny, która pojawiła się w dwutysięcznym roku, są niezawodne. Różnią się średnicą cylindra i skokiem tłoka, a ich żywotność przekracza trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Jeśli śruby głowicy cylindrów nie zostaną starannie dokręcone, łatwo o zerwanie gwintów w aluminiowym bloku cylindrów. Luźne dopasowanie elementów prowadzi do wycieku płynu chłodzącego i przegrzania. Po przejechaniu od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów może być konieczna regulacja luzów zaworowych poprzez dobór popychaczy. Pompa wody jest podatna na wycieki po przejechaniu od osiemdziesięciu do stu kilometrów. Po przejechaniu od stu do stu dwudziestu kilometrów często występują wycieki z uszczelnień wału korbowego. Z powodu niedostatecznego smarowania po przejechaniu od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów może dojść do zużycia łańcucha rozrządu i pierścieni tłokowych. Przepustnicę należy czyścić co od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów. Uszkodzony zawór biegu jałowego i czujnik masowego przepływu powietrza prowadzą do niestabilnej pracy silnika na biegu jałowym. Silniki drugie zero, trzy Z R F A E, które pojawiły się po liftingu w dwa tysiące dziesiątym roku, nie wymagają regulacji zaworów ze względu na obecność kompensatorów hydraulicznych, ale są ogólnie mniej niezawodne. Najczęstszą przyczyną utraty przyczepności spowodowanej przez mechanizm zmiany skoku zaworów Valvematic jest uszkodzony czujnik ciśnienia lub jednostka sterująca. W obu przypadkach diagnostyka pokładowa wyświetli komunikat o błędzie. Można spróbować uniknąć zakupu drogiego sterownika silnika E C U, zazwyczaj problem leży w uszkodzonym obwodzie, a sterownik można otworzyć i ponownie przylutować. Awaria sprzęgieł zmiennych faz rozrządu na wałkach dolotowym i wydechowym Dual V V T I może wystąpić po przejechaniu od stu do stu dwudziestu kilometrów. Po od stu dwudziestu do stu czterdziestu kilometrów pompa próżniowa często ulega awarii. Łatwość naprawy jednostki jest niska, dlatego kupując nową lepiej wybrać ostatnią z trzech modyfikacji, ulepszoną i droższą. Pięciobiegowa manualna skrzynia biegów serii E trzysta dwadzieścia pięć F i sześciobiegowa E B sześćdziesiąt jeden w wersjach po liftingu są trwałe i mają żywotność do pięciuset kilometrów. Rzadko powodują poważniejsze problemy niż wycieki z uszczelnień związane z wiekiem. Sprzęgło jest również trwałe i przy umiarkowanym obciążeniu wytrzymuje do od stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów. Czterobiegowa automatyczna skrzynia biegów Aisin U sto czterdzieści F model dwa tysiące nie wyróżnia się szybkością, ale pod względem niezawodności dorównuje skrzyniom manualnym. Przy odpowiedniej pielęgnacji i wymianie oleju co od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów może przejechać co najmniej czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Charakteryzuje się wysoką łatwością serwisowania i możliwością późniejszego remontu. Przekładnia Aisin serii K jedenaście w zmodernizowanych wersjach z silnikiem drugiej zero ma żywotność o połowę krótszą niż czterobiegowa skrzynia automatyczna. Wariator jest bardzo podatny na zabrudzenie oleju, zaleca się jego wymianę co od czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów.
Nie tylko łożyska podporowe wału i przekładnia planetarna mogą ulec poważnemu zużyciu, cierpi na tym również kołnierz obudowy mechanizmu różnicowego. Zniszczenie tej cienkościennej sekcji to wyrok śmierci dla jednostki, ale w przypadku drobnych pęknięć dokręcenie tulei i zastosowanie uszczelniacza może uratować sytuację. Przy przebiegu powyżej dwustu pięćdziesięciu kilometrów zerwanie zużytego paska, którego ogniwa uszkadzają wnętrze skrzyni, grozi poważnymi konsekwencjami. Usterki w działaniu wariatora po sto dwadzieścia kilometrów mogą być spowodowane usterką któregoś z czujników lub utratą styków w złączach. Przyczyną awarii wariatora może być procesor sterujący silnikiem E C U. Przed zakupem nowego urządzenia można spróbować przywrócić jego działanie poprzez restart oprogramowania. Wersje z napędem na przednie koła nie mają problemów ze skrzynią biegów. W modelach cztery na cztery przednia przekładnia kątowa jest prosta i trwała. Sprzęgło tylnego napędu w crossoverach przed liftingiem może ulec awarii po od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysiącach kilometrów z powodu łożyska z niesprawnym uszczelnieniem. W zmodernizowanych crossoverach ma ono zwiększone wymiary i żywotność do od stu osiemdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów. Olej w tylnej skrzyni biegów należy wymieniać co od trzydziestu do czterdziestu kilometrów. Uszczelniacze półosi są podatne na przecieki po od osiemdziesięciu do stu kilometrów. Uszczelniacze tylnego wału napędowego po od stu dwudziestu do stu czterdziestu kilometrów. Wał kardana ma żywotność ponad czterysta kilometrów. Jeśli jednak poprzeczki ulegną zużyciu, należy je wymienić w całości. W zawieszeniu jako pierwsze, po od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów, ulegają uszkodzeniu tuleje przedniego drążka stabilizatora, a po od siedemdziesięciu do stu kilometrów kolumny stabilizatora. Zaparowanie przednich amortyzatorów po sto kilometrów nie jest oznaką ich rychłej awarii. Zazwyczaj zdarza się to po sto pięćdziesiąt kilometrów. Amortyzatory tylne są trwalsze, z reguły wytrzymują do dwustu tysięcy kilometrów. Podobnie jak przednie zapewniają maksymalną żywotność pod warunkiem nienaruszonych osłon przeciwpyłowych. Drążki wzdłużne tylnego zawieszenia wielowahaczowego mogą się zużyć po od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów. Jednak najtrwalsze są drążki z odnowionych wersji crossovera, które posiadają wzmocnione silent bloki. Pozostałe silent bloki zarówno tylnego, jak i przedniego zawieszenia MacPhersona wytrzymują z reguły dwieście kilometrów. Sworzeń kulowy stalowego wahacza przedniego wymienia się osobno, zazwyczaj nie wcześniej niż po od stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów. Łożyska piast często trzeba wymienić razem z piastami po od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów. W elektrycznym mechanizmie wspomagania kierownicy samochodów wyprodukowanych w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego plastikowe tuleje na wylocie przekładni kierowniczej są słabe. Często stukają po od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów.
W zmodernizowanym układzie wytrzymują one nawet od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Inną częstą przyczyną stuków w układzie kierowniczym są drążki kierownicze. Po przejechaniu od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu kilometrów wał kierowniczy z uszkodzonym przegubem kardana może wymagać wymiany. Zaciski hamulcowe bez regularnego czyszczenia i smarowania prowadnic są podatne na zacinanie. Tarcze hamulcowe łatwo ulegają odkształceniu w wyniku przegrzania. Wniosek. Z wyjątkiem dwulitrowej wersji z C V T, która budzi najwięcej wątpliwości, crossover Toyota R A V cztery trzeciej generacji, choć nie pozbawiony wad, jest bardziej niezawodny niż większość swoich konkurentów. To tłumaczy powolny spadek cen i wysoką płynność. Jeśli znasz inne awarie lub usterki, podziel się nimi w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym w wyborze używanego samochodu. E.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.